Galaxy Alpha, czyli pierwszy telefon z rodziny Galaxy z ramką wykonaną z aluminium. Można go uznać jako stylową zapowiedź lepszej jakości galaktycznej serii. Czy epitety, które wykorzystał Samsung, opisując urządzenie na swojej stronie, mają potwierdzenie w rzeczywistości? Czy design naprawdę jest wyszukany i luksusowy, a kunszt wykonania sprawia, że jest to urządzenie premium? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć. Trzeba przyznać, że Samsung już wcześniej potrafił zrobić dobrze wykonane urządzenie. Chociażby Wave G T S pięć tysięcy osiemset zachwyca obudową ze szczotkowanego aluminium. Jak pod względem jakości obudowy wypada Alpha? Trzeba przyznać, że całkiem nieźle. Aluminiowa ramka bardzo pozytywnie wpływa na wygląd i potęguje wrażenie solidności urządzenia. Przód pokryty jest szkłem Gorilla Glass cztery. Tył, pomimo że wykonany jest z plastiku, to idealnie komponuje się z resztą urządzenia i jest przyjemny w dotyku. Tylna pokrywa na pewno nie jest powodem do wstydu dla Alfy. Na uwagę zasługuje również spasowanie elementów, które stoi na najwyższym poziomie. O charakterystycznym dla serii Galaxy skrzypieniu możemy zapomnieć. Wracając do określeń użytych przez Samsunga do opisu smartfona, to nie są to puste słowa. Wykonanie jest mocną stroną urządzenia. Co najważniejsze, Galaxy Alpha jest bardzo smukła. Grubość urządzenia wynosi sześć i siedem dziesiątych milimetra. Pomimo tego smartfon dobrze i pewnie leży w dłoni. O ile wygląd to kwestia gustu, to Alpha może się podobać. Niektórzy doszukują się nawiązania do Galaxy S dwa, czyli jednego z najlepiej odebranych smartfonów serii S. Dzięki ekranowi o przekątnej cztery i siedem dziesiątych cala urządzenie jest kompaktowe. Dzięki temu obsługa jedną ręką nie powinna sprawiać kłopotów dla większości osób. Wyświetlacz wykonany jest z technologii Super AMOLED, kolory są soczyste i wyraziste, a czerń jest naprawdę czarna. Rozdzielczość to siedemset dwadzieścia p, która w zupełności wystarcza na ekran o takiej przekątnej. Dostrzeżenie pojedynczego piksela jest po prostu trudne. Przy okazji zastosowanie niższej rozdzielczości pozytywnie odbija się na wydajności. Sercem Galaxy Alpha sprzedawanej w Polsce jest Exynos pięć Octa. Posiada on cztery rdzenie Cortex A piętnaście i cztery energooszczędne rdzenie Cortex A siedem. Układ wspiera technologię Big Dot Little, więc wszystkie rdzenie mogą pracować jednocześnie. Do tego otrzymujemy dwa gigabajty pamięci RAM, którą zarządza Android cztery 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 KitKat. W tym miejscu warto zaznaczyć, że planowana jest aktualizacja do Androida pięć zero Lollipop. Ponadto do dyspozycji mamy trzydzieści dwa gigabajty pamięci wbudowanej, której niestety nie można rozszerzyć. Wydajność smartfona jest więcej niż zadowalająca. Jest po prostu ogromna. W rankingu benchmarku Antutu Alpha zajęła trzecie miejsce wśród urządzeń z dwa tysiące czternastego roku. Jednak wynik w benchmarku nie jest odzwierciedleniem płynności i szybkości podczas codziennego użytkowania. Jak na tym tle radzi sobie Alpha? Również znakomicie. Przełączanie pomiędzy aplikacjami odbywa się płynnie i bez ich wyłączania. Nie ma tutaj mowy o zamyślaniu się smartfona czy klatkowaniu interfejsu. Gry działają równie dobrze. Asphalt osiem na najwyższych ustawieniach graficznych? Żaden problem. Ridge Racing trzy, G T A San Andreas czy Real Boxing tak samo. Wszystkie najnowsze produkcje działają tak jak powinny. Pomimo wysokiej wydajności, smartfon nie nagrzewa się zbyt mocno. Bateria posiada pojemność o tysiąc osiemset sześćdziesiąt miliamperogodzin.
Pomimo niedużej pojemności, czas działania jest przyzwoity. Jednak jeżeli mamy zamiar korzystać z urządzenia bez kompromisów w postaci wyłączonej synchronizacji, to bez codziennego ładowania się nie obejdzie. Swoją drogą Galaxy Alpha posiada tryb oszczędzania i bardzo niskiego zużycia energii. Dzięki tym funkcjom jesteśmy w stanie wydłużyć czas działania smartfona. Po szczegóły zapraszamy do zapoznania się z recenzją tekstową. Aparat posiada matrycę C M O S o rozdzielczości dwunastu megapikseli. Umożliwia on nagrywanie filmów cztery K. Aplikacja do obsługi aparatu jest dość bogata w ustawienia i różne tryby. Znajdziemy tam między innymi tryb H D R czy efekty takie jak winietowanie. Zdjęcia i filmy wychodzą całkiem przyzwoicie, zresztą ocencie sami. Samsung stworzył rzeczywiście udanego i dobrze wykonanego smartfona. Po ostatnich zapowiedziach giganta można uznać, że Galaxy Alpha nie jest jednorazowym eksperymentem. Pomimo kilku drobnych wad jest to urządzenie dobre, które posiada sporo zalet. Nam nie pozostaje nic innego jak polecić Galaxy Alphę. Po więcej zapraszamy na surething kropka p l.